Witam Was w ostatnio mojej ulubionej gierce, czyli w Card Shopie. Tutaj wkraczamy w kolejny nasz dzień, pewnie nasze 2 dni, robimy open. Oh, Jesus, w tą, a nie, to w tą stronę open. I mamy otwarty nasz sklep. Mamy jak... Pamiętam, że dokupiłam sobie tutaj tego szepsa, żeby zrobić całego w lampach. Więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tutaj paczki nam się kończą. Tu jest, co tu jest? A dalej tu są lampy. R. No tak. Te lampy kładziemy sobie. Podchodzimy do kasy. O, kupił pan dwie lampy. No ja jestem zadowolona. I musimy sobie tutaj zrobić tak, żeby więcej tych lamp mogło być. I więcej kolorków lamp. Bo to będzie fajnie, jak będziemy mogli mieć więcej kolorów. Okej, tu boostera kupił i kartę. Świetnie, to jest mega tutaj wyczyn, że on w ogóle ją wziął. 8, 80. Już to widzę. Okej, ja się dupłam. Lecimy dalej. Ui. Oczywiście o dawnych seriach nie zapomniałam. To będzie wszystko na kolejnych dniach, że ja sobie odpalę stare serie i stare gry, w które gram, bo oczywiście ja mam do nich zapał, żeby w nie grać, bardzo mi się podobają. Tylko teraz aktualnie mam taki vibe, że chcę nagrywać gierki, które mniej wymagają, kurczę, myślenia, interakcji takiej myśleniowej, co trzeba zrobić i w ogóle są takie lekkie w grze. Na przykład ta gra jest bardzo lekka. Ja ją odpalam i mniej więcej wiem, co chcę robić, jaki mam plan działania. W niektórych gierkach ja muszę dłużej myśleć nad tym. A u mnie myślenie boli. Nie no, żartuję oczywiście. Aż tak nie boli. <laughs> Dobra. Chcę kupić to. Kupimy teraz niebieskie i będziemy mieć też niebieskie. I to jest super. Będziemy mieć niebieskie. Musimy zaktualizować cenę, czyli musimy wyrzucić tego boksa, wrzucić price i dać plus 4, czyli normalnie jest 13, tutaj będzie 14, no i to się bardziej opłaca, jak kupujemy. I tutaj kartę pani wzięła, idzie pani do kasy, jak mnie mam. Dzień dobry, oczywiście, super paczuszki. A ja muszę tę paczkę pierwszą otworzyć, w sensie tą małą, bo ja tego nie zrobiłam i ja nie wiem, co ja w niej mam, tą tej nowej, więc weźmiemy sobie jedną paczuszkę i ją po prostu otworzymy. Zobaczymy, co w niej jest. Dobra, mamy jakiegoś tam bandziora, tutaj poczko, Agnes. W ogóle szkoda, że się nie da grać też tych bitw.
Okej, mamy to. Tutaj, że nie mogę sobie usiąść i grać, no niestety. Dobra, tutaj mamy, ale pani paczek nakupiła, no to widzę, otwieranko będzie super świetne. Okej, mamy to. Dzień dobry, kolejny pan, 23 05, proszę bardzo. Mamy już troszeczkę obsłużonych klientów, mamy 218. Myślę, żeby kupić kolejny kolor tam właśnie tej paczki naszej. 19, 9, 84, 19. Tak miał być. Dobra, tutaj mamy to. Mamy dziewiąte. Od 10 możemy zatrudnić sobie osobę, która będzie nam tu oporządzała te osoby. Ło, tych lampionów żeś nakupił, człowieku. 57, 56. To się chyba opłaca. Dobra, czyli teraz bierzemy sobie stok, akcesoria oczywiście i ja chcę czarne. Tutaj mamy jeszcze te na licencję, ale weźmiemy teraz czarne. Mamy jeszcze na licencję, więc licencję również kupimy. Ale tutaj kolejne lampy, tutaj nasze. Ui, i mamy. Tego nie chcieliśmy, ale niech będzie. Price. Czekajcie. Market price. Ok, i mamy profit. No i super. O, wsadzać do pudełka można jednorazowo. To mi się właśnie w tej grze bardzo podoba. Jest taka, że można wszystko rękoma brać i jakby to wszystko fajnie tak wychodzi. Wszystko inaczej. O matko, tutaj to pewnie 6. A dobra, to jeszcze tak fajnie w miarę. Tam też fajnie, że to te są te zielone. No mega, że już mamy te kolory. Bo widać, że oni chętnie to też kupują. Widać, że oni tutaj zafascynowani tymi lampionami. Okej, tych kart też sporo schodzi. To jest masakra, ile to tego schodzi. 15, 37, 7, 3, 15. Dobra, i teraz tak. Teraz pytanie, czy ja mam te karty jeszcze? Bo co to mam? R. To mam te karty, to ja wiem, ale czy ja mam te czerwone? No more space. Mam jakieś tam 5 chyba. Ale to też bardzo mało jest. Już trzeba dokupić. Bo tutaj jest, o te. Tutaj musimy dorzucić. Bo nie mamy tego oczywiście. Tutaj dorzucamy sobie. Wiecie, zamawiamy sobie. Szkoda, że nie ma właśnie napisane, ile mamy jakby na magazynie, na stanie. To jest bardzo ważne, bo kurczę, inaczej no nie widzimy, ile tego mamy, tak?
Też może zrobię jedną półkę taką, drugą półkę taką. No kurczę, ja nie wiem, jak to zrobić, bo 32 się mieszczą. To też super wiadomość wtedy, bo można więcej umieścić. Ok, mamy 4 i 60. O Jezus, nie to. Do widzenia. Dzień dobry. I widzicie, te lampiony jako tako schodzą. Muszą tam być popyty. Można też codziennie sprawdzić przed otwarciem sklepu, co jest warte uwagi i co trzeba uzupełnić, ale to trzeba mieć pieniądze, a ja oczywiście co? Mam te pieniądze, ale od razu je wydaję <laughs> na coś. Więc może po prostu teraz uzbieram jakąś tam ilość pieniędzy. Okej. Damy te stworzonka tutaj, bo bardzo chcę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ui. Profit 14, tutaj też. Już idę, dzień dobry. Carpe diem, chwytaj dzień. Okej, jedna karta i ja 4,90. Dlaczego tak mało? Ja chcę, żebyś więcej kupował. Oczywiście z góry przepraszam za moje seplenienie się lub innego tego typu rzeczy, ale pop mi spadł z mikrofonu. I to było bardzo przykre. 4,85. Mogłam się trochę pluć do mikrofonu, to też jest możliwe. Nawet bardzo możliwe. Ok, mamy już trochę pieniądzów, ale możemy też to otworzyć. No more space. Też no more space, ok. Możemy sobie wyrzucić. Tu mamy te. To były czerwone chyba. A nie, tutaj mamy jeszcze je, bo to pisze, że no more space. Mamy jakie? Czarne. Tu mamy niebieskie. Chcę teraz, bo tutaj niebieskich kupowali dużo. Dobra, umieścimy sobie kolejne karty. Mam tutaj więcej miejsca, więc mogę go użyć. Ale też fajnie będzie mieć pracownika, bo jak już będę mieć pracownika, to ja już mogę robić, co ja chcę. I nikt mi wtedy nie powie, że rób to, rób tamto, albo idź do kasy szybko, bo klient stygnie, a ja powiem, ne. Teraz to ja mam od tej pory pracownika i mój pracownik zapierdziela za mnie. Tak będzie. Ja wam mówię. Nie mogę sobie czegoś dobrać za tych 8 centów. O, tutaj widzę potężny opening wleci. Wejdzie, wleci, czy co tam, 90.
90, 13. Kolejny. O, tutaj też te karciochy naprawdę dobrze lecą. Oby tak dalej. O, tutaj 4,69. O, ja nic nie chcę mówić, ale dziś ktoś będzie miał udaną noc. 69. Do widzenia. Do widzenia, ja nic nie mówię. Co to jest? Co to jest? Tu są karty jakieś. Tutaj położymy. Dobra, no more space. Tych kart chyba będzie brakować, no ale trudno. Lecimy, lecimy, moi drodzy. Tutaj można karcioszkę dołożyć. I chyba wszystkie karcioszki są. Dobra, tutaj pani idzie chyba grać. I ten pan też prawdopodobnie. A jednak nie. O, ale ten pan tak. A ta pani poszła sobie tam pooglądać wszystko. Boże, ale ja się dzisiaj pluję w tej gierce tutaj naszej. Ogląda coś tam, coś tam wziął. Wziął chyba tego jednego niebieskiego. O nie, on wziął lampę. I trochę tych rzeczy. Okej, 9. A niech będzie tak. 9, 29. Bo ja śmierdzę groszem i dam mu groszem. <laughs> Nie, żartuję. A tutaj pan po prostu sobie wyszedł. Ja na razie pieniądze trzymam, zamówię wszystko, jak już się skończy nam tutaj, wiecie no, jak nam się skończy dzień, to wtedy mogę wszystko pozamawiać, bo wtedy będę widzieć bardziej, czego nie ma, co potrzebujemy, co mamy w sklepie i to będzie fajne, bo wtedy będę mogła no, mieć więcej pieniędzy, więc rozporządzić to tak, żeby w miarę to miało ręce i nogi. Bo aktualnie tu mamy lampy, tu na razie shelves i żadnych boksów nie ma. No i tyle nam pozostało. I tutaj karty. A wiadomo, na tych boksach też się jako tako zarabia, tak? Także czekam, czekam. Chyba o 8 się to zamyka, albo o 9. Tego kurde nie jestem pewna. Dobra, co my tu mamy?
Dobra, o 9. Niebo bezchmurne. Nie no, tam są jakieś chmury przedstawiające, nie wiem, co to jest. Ej, kurde, to trochę jakby tego Kubusia Puchatka czy coś przedstawiało. On nie mógł wyjść, bo ja byłam w drzwiach? No to nieźle. Do widzenia. Good price. No i świetnie, i bierz tam więcej. On tam chyba pół półki pozabierał, co? Ze dwie karty wziął i pół półki. Wow. No i mówiłam dwie karty, ale pół półki też mówiłam, że wziął 9. O. 9, 15. No i do widzenia. No i świetnie. Prawie zakończyliśmy dzień. Już rewelacyjna sprawa. Jep. Jeszcze tutaj pana obsłużymy. I zaraz kończymy sobie dzień. Tutaj chyba, że to jeszcze będą przychodzić ludzie, bo wydaje mi się, że można, ale chyba jest właśnie we are open. You can go. Can you buy something or you wanna something? You go to my shop maybe? Or you don't go? Oh, okay. Everybody get that fuck out. <laughs> Ja żartuję. Okej, mamy to, że mamy 416, dzień 10, czyli wpadamy w kolejny dzień. I teraz tak. Kolejny dzień zaczyna się tak, że musimy na pewno zamówić te karty. Na pewno musimy zamówić, no zamówmy tego boksa. Tutaj wypadałoby również zamówić 300? A, licencja. Zamówić wypadałoby o te białe. Bo ja nie wiem, co to jest. Mamy licencję na jakieś postery i figurki. A, cost level high. Level low. Okej, czyli 330 mamy. I teraz jeszcze tutaj za 1000 jakiś fire. O matko. Mamy coś za stówę, to możemy, nie wiem, kupić coś za stówę. Kupmy te spraye. Bo tego też nie ma. Będzie super. R. To są białe. Tego też nie ma.
6. I teraz tak. R, boostery. Boostery tutaj można położyć. Coś tam trzeba pozamawiać, nie? Spraye też tutaj można położyć. I karty dołożyć, bo ich nie ma. A to jest ważne aktualnie, żeby te karty były. Lecimy sobie z kolejnym dniem. Open. Jest spoko, bo trochę tych rzeczy jest. To jest fajne. A niech sobie będzie to. Okej, no more space. Tam to dobra, tutaj. Mamy kupione troszeczkę, do widzenia. Nam się odbiło. Teraz tak, nie require pay bills. Dobra, to pay bills. Już zapłacę, już proszę, dzień dobry. 4,97, masakra. Proszę bardzo. Dzień dobry. Do widzenia. Tu pani tylko dwie paczuszki. Tu pan boksy. O, trochę tutaj można powiedzieć, że można zamieszać. O, tu można teraz. No bo tu licencji nie mam na zwykłe paczuchy. Mam tylko właśnie licencję na 64 i to jest super. Fajnie by było wszystko odblokować, ale niestety nie wszystko się da. Bo to się da odblokować. Niech to będzie. Nie wiem, to będzie trzeba nową półkę kupić, no bo to jest coś innego. Ui. No, nową półkę trzeba odblokować. Znaczy kupić. Znaczy, w sensie to trzeba kupić. Mamy zablokowany jeszcze ten work tam. To będzie dla mnie ciekawe mega. O. Już, już, już. 43,87. Już, chwilka. Oczywiście 4. Następny.
22. Proszę, kolejne dwa spraye, oczywiście też drogie. 9,48. Tutaj pani też przyszła o jedną kartę kupić. No i super. Mamy te 200, mogę kupić kolejny. Kolejny, kolejny ten i ja go postawię sobie tutaj. Na razie, o i będzie super. Ui. Dzień dobry. A ten czas w ogóle da się jakoś zmienić? A, no way. Setting i teraz tak, music, effect, mouse sensitivity. I tu. O. Czyli payment. Okej. A jak widzicie, polskiego już nie ma, ale brazylijski dodali ostatnio. Display i też nie można, można w ogóle mieć blue. Rose. Nice. No i tyle. Mogę więcej powiedzieć. No nic więcej się nie da, nie ma nic ciekawego. Co tu jest? Nie pamiętam. Matko. A! No dobra, to dodamy. Ui. Teraz tak. Są te karty. Ok, czyli bierzemy tu. Jedna karta, super. I pewnie... O, dałeś mi równe. Tutaj pani widzę, będzie ostro. Ostro, siostro. Coś tam, że niby fajnie. No to fajnie. Fajnie było, ale się skończyło. A, ile tam mamy tego? A w ogóle tego cyfry. O, te legendary. No, spoko. Czyli to było na topie i też kosztowało swoje. Ale no cóż. Dzień dobry, 78, 60. No i to jest dużo pieniążków. Teraz ja mogę do sztoka iść. Akcesories i kupić tego boksa sobie, o. I mamy już tego kolejnego boksa.
Dobra, i teraz tak. Okej. I teraz mamy już kolejnego boksa. Wow. Wow, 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 jakie branie na to jest pewnie najtaniej. 12,88. 4 osoby w kolejce i to na te diwy, nice. Najtaniej w całym tutaj królestwie naszym. A mogę być winna grosik? <laughs> Euro 76. Euro 70, dobrze mówię chyba. Tak, dobra. Teraz możemy kupić kolejne te akcesoria. Kupić green. I kupić tego greena też mogę. I będziemy mieć więcej. O, zobaczcie sobie, o, tu i mamy zielone teraz. Mamy zielone boksy. Jest super. Czekamy tutaj też. Pan czeka, śmierdzi trochę, ale czeka. A co to w ogóle jest? Deck box. Nice. Następne są jeszcze jakieś chyba zielone, czy coś akcesoria jest? A, jest niebieski, jest żółty. No i takie 4 stoki będą super. A bo tu już nie ma kart, lol. Już proszę bardzo, już wystawiam. Ale już chyba więcej nie ma właśnie. Nie ma. Skończyły się, o. O tego boksa, dobrze. 3, 86. No jasne. Nie ma sprawy żadnej. Nie widzę żadnego powodu, by nie sprzedać tej przeuroczej pani tutaj boksa. Dobra, tutaj mamy. Ui. 15, 94. Mamy to. Panowie, proszę podchodzić tutaj do sklepu, kupować nasze ekstra rzeczy i teraz zrobimy tak, że odblokowujemy, od razu odblokowuję te rzeczy, żeby móc je potem kupić. Bo na razie wszystko tutaj mam. Tak mi się wydaje w tych stokach. O, no more space. Tutaj mam też coś, ale nie pamiętam, co to było. O. A, to już nie ma tego, no to ja to wezmę i wyrzucę do kosza.
O, i tak będzie sobie. Te boksy schodzą jako tako. 15, 17. Nice. Na razie nie otwieram paczek, ale w sumie otworzę sobie ze 3. Niech będzie. Spoko. A jakiś wow. O, świnia, jaka dowalona. Okej, mieliśmy mumię. Teraz no. O! Nice. Coś ciekawego jeszcze. Tamta karta, jaka dowalona. I ostatnia. Uuu, od razu nam się jakaś fajna trafiła. O, to też spoko za 4. No, w tych to leci. Leci mi... Tu pan kupił? Nieźle. Jakbyście słyszeli jakieś tłuczenie, to jest mój oczywiście kochany królik, który dba o to, żeby coś się działo w tle. Euro 54. Kupujemy kolejny kolor. Kupujemy sobie ten. Niebieski teraz. Super. Mamy kolejny kolor. Ui! Otworzymy sobie jeszcze ze dwie paczki. Tam się kliknęły chyba 3. Bo skoro tak dobrze nam idzie w otwieraniu, to może być jakiś taki super. Jeśli ta paczka... Była tam za 8. Spoko. Kolejną paczkę dawaj. To się będziemy. Ui, ui, ui. 6, 90. Ej, te paczki są porządne. Nie tak co wcześniej. Teraz się trafiają tutaj w tych paczkach. 8, coś tam. To możemy na nich naprawdę zarabiać na tych kartach. Bo rynkowo mogą stać inaczej, nie? O kurde. Aha, pan jedną paczuszkę. No ale zawsze to coś. Tak z ciekawości. Dobra, wystawiamy tą. Ona 35 euro, nice. Tą. Wow, 20 coś. A to tylko... A to tak mało kosztowało, w sensie paczuszka. Zobaczcie sobie, jakie dobre karty mamy. I tutaj ryba też dużo kosztowała, no.
Ej, świetnie. Szkoda, że nie ma takiego czegoś, że takiej kolekcji, w której możesz sprawdzić, co już miałeś. Na przykład i co już było w twoim ekwipunku, bo teraz jak zbierasz, jak kolekcjonujesz, to bardziej, żeby to posprzedawać, niż żeby kolekcjonować samo w sobie tak naprawdę. Okej. Trzeba każdemu tutaj dać cenę. Myślę, że i tak to ktoś kupi, bo to jest po mega niskiej cenie. Dobra. Jest 8. 8, 26. No, ktoś już tam kupuje tam karty i w ogóle. To jest dobry ruch. Dobra, następnie mamy kolejny już akcesorie. Już ostatniego tego boksa mamy żółtego licencję i ile ona? 115. No to też poczekamy sobie, aż będziemy mieć te pieniążki, żeby faktycznie tą licencję zebrać sobie. I wtedy będzie super. No. Nice. Nice'ik. Wow. Tyle pieniądzów, no. Tyle to naprawdę nikt jeszcze nie wydał. No ja jestem w szoku, więc od razu zamawiamy sobie po moim szoku te zielone, kurde, to są żółte. Żółte zamawiamy, mamy 150 jeszcze, to jest super wiadomość. Tutaj mamy żółte, o Jezus. Dajcie te żółte, profit proszę. Teraz te tutaj, to tu. I tu mamy i tak. O. To idzie do kosza. Ui, jak super. Dobra. Moi drodzy mili, bardzo fajnie zakończył się ten dzień, trochę kasy uzbieraliśmy. Mamy te deck boxy, czy coś takiego, tak? Deck boxy. Tak. I mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i wiecie co robić. A ja się żegnam i witam w kolejnym odcinku. Cześć.